No hejka, kochani rodzice i wszyscy pozostali. Wiecie, jak Wiktoria była młodsza, to było większe szaleństwo, jeżeli chodzi o te dekoracje, no bo to, wiecie, trzeba było tematycznie przygotować i w ogóle. Teraz jest to już po prostu impreza urodzinowa, Wikusia też ma swoje gusta, ale może takim, wiecie, prezentem urodzinowym ktoś się tutaj zainspiruje, więc zapraszam Was serdecznie na tego vloga i jak o dekoracjach mowa, to zaczynamy właśnie od wyjazdu do sklepu.
Dobra, kochani, jestem w Targecie. Strasznie mało tutaj jest tych rzeczy jakoś, ja nie wiem, zawsze do Targetu przychodziłam, ale zaraz może coś wymyślę, jeszcze zobaczymy na innych półkach. Ale tak, na pewno weźmiemy te świeczunie do tortu i te, akurat to jest 12, więc akurat 11 wykorzystamy. Podoba mi się ten zestaw tych balonów. Bardzo fajnie będzie tam na oknie u nas w kuchni wyglądać. No i wezmę chyba jeszcze jakieś takie talerzyki, jakieś serwetki, coś takiego. Oto dzisiaj, wiecie, tylko rodzinka najbliższa do nas przyjeżdża i będziemy sobie w takim małym gronie póki co świętować. A, no i muszę wziąć ten napis. Tak, on jest bardzo fajny. Kasia takie piękne balony wymyśliła i nie zdążyłam ją nagrać, ale zaraz wam zrobię jeszcze jednego, prawda?
No.
Z TikToka ponoć. Patent. <laughs> Tada! Dekoracje gotowe, słuchajcie. Tutaj mamy taką ceratkę, obrusik. Ale podoba mi się, jak to wyszło. Fajnie, dziewczyny mi tu pomagały. Jest niebieski kolor, jest metalik, tak jak Wikusia chciała. I jeszcze mamy takie ładne chusteczki i talerzyki, więc to już później. Mówię, dekoracje tak dla rodzinki, dla Wikusi. Ja co roku jej takie robię okno <laughs> na urodziny. Zawsze się pytacie o prezenty. Jak widzicie, tu już Wiktoria narysowała dla Kacpra coś. Więc Kacper kupił Wiktorii płótna. Kupił jej takie bardzo fajne flamastry, które malują jak pędzle z farbami. I takie fajny zestaw ołówków z węglem do takiego, wiecie, rozcierania. Jakoś się u nas, słuchajcie, ciemno zrobiło w domu. W ogóle na maksa padało, jak jechaliśmy po Wiktorię do szkoły. I powiem wam, że my kupiliśmy taki prezent Wiktorii, bo wiedzieliśmy, że już z takich, wiecie, materialnych rzeczy to tak już ani Wiktoria tak zabawki za bardzo też już nie. Książki, takie tam rzeczy kupujemy na bieżąco. No i widziałam, że Wiktoria kocha nurkować, a nigdy tak naprawdę na takim prawdziwym nurkowaniu nie była. Więc Wiktoria jedzie w niedzielę z Markiem na nurkowanie. Bardzo się z prezentu ucieszyła, ze względu na to, że ona kocha, wiecie, te nadmorskie, te podmorskie zwierzęta, te rybki, te koralowce, to wszystko. No i właśnie mają jechać na Key Largo, bo tam bardzo fajnie jest nurkować, bo jest co oglądać. I Marek ze wszystkimi dzieciakami tam właśnie jedzie. No a chyba i pojutrze, tak jakby ze mną, no i oczywiście z resztą rodzinki, pojedziemy do muzeum w Miami. To jest muzeum też takie nauki. Ponoć bardzo fajne. Nigdy tam nie byliśmy, tym bardziej Wiktoria, więc mam nadzieję, że prezent jej się spodoba. No a tutaj proszę bardzo, grylik nam się robi. Jeszcze chwilka, zaraz przyjdą wszyscy goście i będziemy zajadać. Pizza już zrobiona, słuchajcie. A tutaj serki czekają jako appetizer.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Ja!
Powiedziałeś życzenie?
Tak!
No hej, kochani, jak widzicie, jesteśmy w samochodzie i w końcu pojedziemy, żeby odebrać jakby prezent ode mnie dla Wikusi na urodziny, bo niestety prezent, który też Marek miał przygotowany dla Wiktorii, już no dla ciebie zaraz będzie, bo twoje urodziny już się zbliżają wielkimi krokami, ale jeszcze na Wikusi urodziny nie byliśmy odebrać jej prezentu, bo powiem wam, że Marek też miał przygotowane nurkowanie dla Wiki i nawet już byli w drodze, ale w ostatniej chwili odwołali ze względu na warunki pogodowe i po prostu stwierdziliśmy, że chyba ta pogoda dopiero się uspokoi gdzieś w październiku, może w listopadzie i wtedy dopiero <laughs> będziemy jechać.
Mama, what about me?
No ale jedziemy dzisiaj, więc zobaczycie, w jakie fajne miejsce. Jedziemy tam pierwszy raz, więc mam nadzieję, że będzie się Wiktorii podobać.
Czekaj.
Wikuś, a gdzie my jedziemy?
Za. Na muzeum.
Do jakiego muzeum?
Miami.
O rany, i co tam będzie?
Akwarium będzie dinozaury.
Cieszysz się? Fajny prezent?
Tak.
Ja się cieszę najbardziej.
<laughs> To też się cieszę. Ja też się cieszę, bo strasznie zawsze chciałam tam z wami pojechać.
Ja też.
To jedziemy, co? Nowa wystawa będzie od 14 października do 21 kwietnia, więc jeżeli będziecie w Miami, to na pewno będzie ciekawie. A my idziemy na razie zobaczyć, co teraz mają, nie Wikuś?
Tak.
Ale wiem, że jakiegoś jednego dinozaura mają, to na pewno. Kiedyś była wystawa chyba w zeszłym roku, czy 2 lata temu, jakoś coś takiego.
Ale na pewno nie będzie się wam tutaj nudzić, bo też tutaj jest planetarium, właśnie muzeum nauki i wiele, wiele innych atrakcji. Jest to ogromne.
Tato, patrz.
Dobra, jesteśmy, słuchajcie, jednak na ostatnim piętrze.
Nie, na dole samym.
No na dole, znaczy no chodzi mi na parterze, tak.
Na parterze.
Mama, patrz.
O wow. Ale tu fajnie, bo my zaraz mamy, słuchajcie, show.
Kacper, zobacz tu.
Żeśmy się zapisali na show. O, Kacperek, jak tu fajowo. Rybki.
Wait, I'm looking which one. Oh, you like the coral? What color coral do you
No na górze tutaj to jest dopiero fajna rzecz.
Big long.
Wow.
Whoa. Mama, some jellyfish down.
O, no dobra, będziemy zaraz oglądać. Kacper, zobacz. Ale to super jest.
Whoa. It's the school of fish.
Patrz, rekin.
Ania, tu.
Ale tam zobacz, co jest. Płaszczka.
Manta ray. It's not a stingray, stingray, that's a manta ray.
Ale fajne to jest. Wow, ale jesteś piękny.
Tato, patrz.
Jellyfish.
Jellyfish.
Jakie one są fajne, co? I takie wikuś tu u nas pływają w oceanie.
Ja wiem. I want to squish one so bad.
<laughs>
A to jest chyba box jellyfish, co? To nie jest czasem ten box jellyfish?
No, jakie maleństwo.
No. Box jellyfish like those like super.
So cute.
It's a great star coral, but it's fossilized.
Look, look,
Saw shark. It's a saw from the saw shark. Remember, Mama?
No.
Look at this. Look at this. Look at this.
Whoa. Mama, patrz.
Piękne.
Patrz tutaj.
Właśnie dlatego przestali w większości już produkować rurek plastikowych.
Rekin! No, tak jest podczas huraganu. O nie, dach! Spada dach. Jesteśmy teraz w planetarium i jest taki fajny ekran. Przez cały sufit idzie. Aż tam do końca.
I gonna go up there.
Marek mówi z Kacprem, że pójdą spać. Wiki, jak jest? Dobrze. Fajnie, co?
Fajne.
Fajny, Kacperku? Trochę tu wysoko.
No dobra, chodźcie tu.
Wow, co? Chodź, idziemy dinozaura oglądać. Jesteśmy na kolejnym poziomie. O wow, jaka ta jest piękna.
Tutaj ten.
Kolorowa.
Whoa! Patrz na ten.
No, pięknie tutaj jest. O, stąd możemy widzieć, słuchajcie, rekiny i inne, które widzieliśmy tam z dołu. One sobie tutaj mieszkają. Wow. A tutaj sobie idziemy.
Dad, look, there, you can touch the stingrays over here.
O, wow. Że tutaj jest przepiękny widok w ogóle na Miami. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Mamy i park, i piękne widoki. No dzień dobry panu, jak się pan ma?
A zobacz, co tutaj jest.
Ty.
Zobacz, tu co jest. Wow.
Look at owl and snake. How is that the mouth? See, I can.
Mama, patrz tu.
Ale fajowe.
Mom, put your hand in it.
Super.
Look, you go inside and you can't feel the water.
Fajne. Kacper, co to jest? Kacper, co to? Kacperek? Wow. Kacper. Co, kto to jest? Tak T-Rex wyglądał kiedyś? Taki owłosiony?
Taki owłosiony był T-Rex?
No ponoć właśnie teraz jakieś najnowsze badania zrobili, że tak.
Patrz.
No.
Tail flight muscles. The first dinosaurs were covered in scales. These evolved to simple hair-like structures and then to the specialized flight feathers found in birds.
What that said?
Most dinosaurs had long, flexible tails. Birds involved short, light, stiffer
Słuchajcie, jesteśmy teraz w sekcji takiej naukowej i tutaj można się nauczyć o właśnie lataniu. Mamy tutaj wszystko o samolotach, o dinozaurach. Mamy tutaj bardzo dużo różnych ciekawych informacji, nawet też o lataniu takim dinozaurów, jak widzicie tam w oddali, więc Kacper jest bardzo szczęśliwy, że widzi dinozaury. A tutaj pokazuję Wam silnik właśnie z rakiety i chciałam Wam powiedzieć, że polecam Wam naprawdę odwiedzić tutaj na Florydzie NASA, bo NASA jest naprawdę super zrobione, bardzo ciekawe i naprawdę robi ogromne wrażenie. I takie silniki macie no 1000 razy większe niż to. I rzeczywiście jest to bardzo ciekawe, jest dużo fajnych atrakcji, więc naprawdę Wam też polecam odwiedzić NASA tutaj właśnie na Florydzie. No jesteśmy teraz w oceanarium. Ale tu pięknie. Jaka muszla do tego żółwia, co żeśmy widzieli tam na górze.
Ania, gdzie jest coś do jedzenia?
I z nim do muzeum, wiecie co, masakra, nie?
Patrz tutaj, jellyfish.
O wow.
To z głodu, no.
They're the different sizes.
Wow, zobacz Kacper, ile żółwi. A tu zobacz jakie zdjęcia rekinów i tych.
Green algae goes over. Okay, wait. I'm gonna do this.
O, Kacper, puzzle są. A to Wika ci poukłada to, a ty teraz poukładaj na obrazku. Na obrazku, zobacz, Kacperek.
What? Look, a alligator! I get white sword.
I get the
Kacperek, chodź tutaj ułóż to.
Huh?
Na tym obrazku.
Okay.
No zobacz, tak jak na przykład to.
Yeah, the snook goes right here.
O tu.
Mangrove skipper.
Dawaj, układaj.
Yeah. Stingray, I think, goes right here.
Ty lubisz puzzle.
Yeah, stingray goes right here.
Mhm.
Starfish. Wait. All right, I see it. I will jump scare, someone broke it.
To jest taka namiastka tego, co jest w Gatlinburgu. Taka bardzo, bardzo malutka namiastka.
Tak. Co my właśnie w Tennessee jeździmy. Do Gatlinburga, do Oceanar.
Tam to jest oceanarium, tam to jest takie, to jest chyba w ogóle największe w tym.
I najfajniejsze ponoć, no.
Nie ma tutaj, tylko są kamyki, tylko patrz tutaj. Ale fajne.
No super.
It's that one fish from Finding Nemo, same with that one.
Wikuś, a ty pamiętasz to oceanarium, co my jesteśmy w Tennessee zawsze?
No, look!
Wikula?
Ja wiem, tylko patrz!
I jaka ta ryba jest fajna.
Patrz ten tutaj, lionfish.
A, no, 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 no.
Oh wow.
To jest pufferfish, te dwie takie wielkie tam.
Tak, one się nadmuchują, no.
Mama, you want to go over there?
Ale jakie są duże. No idziemy tam, pewnie, że tam idziemy. I jakie to jest fajne, duże.
Ania, mi to się wydaje, że to jest zamplifikowane strasznie mocno, wiesz?
Co?
Że nam się tak wydaje, że to jest duże?
Tak, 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 że jest tak jak szkło.
No tak, to rzeczywiście jest tak jak szkło powiększające, to wcale nie jest duże.
No.
A tam już takie ogromne się wydaje, nie?
On to nie jest ocean.
Tam jak stoimy.
With that shadow? Is it the thing way?
Whoa. Tata, patrz ten.
Aha.
It's a shadow.